Dzień dobry! Długo nie było filmu, bo byłam chora i się zamieniliśmy z Krystianem.
Dzień! Tak, tak.
Teraz Krystian jest chory, hej.
Teraz ja jestem chory.
O, Krystian, przykro mi, przepraszam, że teraz jesteś ty chory.
Mm.
Wszystko będzie okej, ponieważ...
Wszystko wina konewki.
Nieprawda, nie słuchajcie go, ponieważ jesteśmy w dorsach, ale te dorsy są trochę inne.
To wychodzimy, dawaj klucz. Siekierę czy cokolwiek, dawaj, wychodzimy.
Nie, słuchaj, my w drugą stronę idziemy, bo to są, to są nieskończone dorsy.
Skąd wiesz?
Dobra, czemu tu jest muzyka?
A, tu, a to nie tu idziemy?
No słuchaj, mamy tu itemki, no bo wiesz, w windzie też kupujesz rzeczy, prawda?
A ty czemu to jest sklep?
Tak?
No, od kiedy klucz można kupić?
Dobra, to jest nieważne. Otwieramy pokój pierwszy.
No. Uuu.
Ot- otworzyło się, dobra.
Ale co takie wielkie te pokoje? Test szafy!
Dobra, nie podoba mi się, już się boję. Co to jest za dźwięk? Dobra, słyszymy klucz, słyszymy klucz, tu jest klucz, patrz, patrz, patrz tu. Dobra, widzę, widzę, że idziesz mi zabrać to zielone coś.
Co jest to zielone coś? Mam baterię.
Czy możemy te drzwi otworzyć? Nie. Dobra.
Nie?
O, w ogóle sprint mamy!
Uuu.
O nie, to, to źle, to znaczy, że...
I skok. I skok.
<gasps> Ale taki średni ten skok. A i długiego...
Taki, taki jakbyś była ciężka, jakbyś zjadła z cztery kotlety.
I długiego cooldowna ma. O, można szuflady otwierać. Dobra, zobaczmy, czy coś będzie. Ale ładnie się otwierają.
Hmm.
Jejku, jak ja lubię, jak się otwierają tak smooth te szuflady. <gasps> Jak dobrze. E.
O, no dobra, no to otwieramy, tak?
Wydawało mi się, że coś słyszę, ale nic nie słyszałam jednak.
Tu, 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 pum.
No. Długo strasznie się drzwi otwierają, to na pewno. Halo?
Nie, trzeba kliknąć E z tego, co widzę.
Pieniądze. Dobra.
He. Uwaga, uwaga!
Zbieramy.
O, chciałem tu skoczyć, ale...
Dobra, może tam nie wskakujmy, co?
To chyba nie jest dobry pomysł. Co tu się dzieje?
Um, o.
He?
O.
Sztywalne... Ho.
To, to nie ja, to nie ja, to byłeś ty!
Od kiedy taka silna jesteś?
Dobra, chyba na dół skaczemy, nie? A nie, jest drabina, po której nie mogliśmy zejść, nieważne.
Wow.
Dobra, chodźmy w takim razie z- znowu na dół.
Wow. Wow!
Okej, <laughs> dobra.
Ale skopa tu zrobiłem, Ola, skopa!
Halo, dzień dobry! Gdzie jest te... O, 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 o!
O, o.
Dobra, gdzie szafa, gdzie szafa?
Co?
No mrygało.
Co, mignęło coś?
Dobra, ja mam szafę, ty masz? O, o.
Nie mam.
Myślisz, że będzie coś lecieć? Halo?
Nie wiem. Halo?
No mrygnęło. Dobra.
No.
Jeju! Ale to było straszne.
A co mamy tu zrobić, Ola?
E, no właśnie, nie wiem. O.
O! Nie, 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 tak na pewno nie, tak na... O, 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 o. Tak na pewno nie, Ola.
Jak to wyglądało? No dobra, czyli po prostu idziemy do pokoju szóstego tutaj w takim razie, skoro tam nie możemy iść, chodź tutaj w tą stronę. Pokój szósty, dobra, ten się szybko otworzył, nie podobało mi się to.
Dobra. Pokój. O Jezu, jaki wysoki sufit.
A czemu to jest kratka? W... Dobra, nieważne, nie, nie myślmy.
No bo w kominku grzeją, czekają na nas.
O.
U.
Bardzo tu ciemno. Bardzo mi się nie podoba.
Ciemny pokój. No.
Dobra, wiesz co? Źle się czuję będąc w cieniu, więc ja będę raczej w świetle. O! O!
O.
O! Dobra, nie wiem co to było, ale może wyjdźmy? Nie wiem.
Było napisane darkness.
Okej, dobra. No czemu zabierasz mi te zielone rzeczy?
Ciemność.
Nie wiem co to było nawet.
To są baterie jakieś.
O, ale my... Poczekaj, no faktycznie to jest jakaś energia, ale my nie mamy żadnej latarki.
O.
Trzeba przytrzymać C.
No może jak będziemy mieli latarkę, może możesz zbierać ba- baterię, zanim masz latarkę.
Dobra, nic za nami nie idzie.
Uuu.
Jesteśmy w okrągłym pokoju! O, coś tu leży. Pieniądze, dobra, super.
O.
Co? <gasps> Jedna tylko była. No dobra, trudno. Szukamy mi teraz. Oj, ale nie muszę teraz w ogóle... Czy...
Co?
Mm.
Uuu.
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 Hmm.
No, nie chcemy tam chyba iść.
<clears throat> Wiesz co? Chyba tam nie chcemy iść. Tak mi się coś wydaje. Dobra, weźmy sobie to.
To tak minimalnie.
Tutaj nie możemy tego tworzyć. Ja przyjdę sobie tutaj na drugą stronę. I co? I tutaj, Krystian. O. O, dobra, już myślałam, że spadłeś.
Gdzie? Nie, jeszcze nie.
O! Na fioletowo się świecą. To chyba źle.
A!
Okej, dobra, już się nie świecą.
Walnęło mnie, bo wzię... Nie, bo nie możesz właśnie tych pieniędzy brać tego koloru. Że grid, grid.
Okej. Dobra, dobra, to nie bierzemy. Ale widzisz? Ojejku, straszny dźwięk. Dobra, może nie będzie aż tak straszny, nie wiem. Świeć nam, świeć nam, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Gdzie są drzwi? O, to jest jak z tych, jak z backroomsów, zobacz.
Y, chciałam powiedzieć coś i zapomniałam. Co to było? Co to było?
Co?
Coś mi mignęło, coś mi mignęło. Nie podobało mi się, nie podobało mi się. Chodźmy może, co po prostu.
No idziemy.
Dobra, dobra. Dwunasty. A, wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że nie muszę tego. Yy, nie muszę trzymać już E na drzwiach, bo się po prostu same otwierają automatycznie. Fajnie, podobało mi się.
No to git. To dobrze.
Ej, coś mi zdrowie zabrało w ogóle. Co to jest?
No ten grid, ten grid, jak otworzyłaś.
A, faktycznie, ale ty jesteś giga mądry, jeju. Ja już zdążyłam zapomnieć.
Giga głupol.
Gdzie ty jesteś? Do góry poszedłeś pewnie?
Masz klucz?
Nie. Klucz jest na to... Tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś.
No bo słyszę go tu gdzieś.
Jest! Widzę!
O, ale skitrany.
Boże. Dobra, <laughs> dobra, chodźmy w takim razie.
No gdzieś tam go słyszałem, kurczę.
Trzynaście.
Tak jest.
No, otwierdzicie się.
Uuu.
Dobra, tu trochę strasznie jest, ale to przez to światło po prostu.
I długi, no.
Nie, nie, to przez to niebieskie światło, wiesz, mi się wy...
O!
Ojejku. Co ja podniosłam?
Jezus, jakaś paczka. Nie wiem.
Bandaż! Dobra, wezmę sobie.
Uuu, najsik.
A pudło można otworzyć? Nie można otworzyć. Pieniądze można.
Ola mignęło.
Dobra, wiesz co? Mamy kratkę wentylacyjną. Ja jestem pewna, że po prostu możemy się tu schować.
O.
Chyba nie możemy się tu schować.
Czekamy, zobaczymy. Może tam przejdź przez drzwi.
Dobra!
Ta, przejdź tam przez drzwi.
To jest tak jak stary pokój w Doorsach!
Matcher. Matcher, matcher, no, no, no.
Ale pamiętasz, był taki pokój w Doorsach.
Ty widzisz coś, jak ja świecę?
Tak, widzę, widzę.
Co to jest?
Lawa?
Ała! Ała!
Ała, ała.
Jak to minąć niby?
Dobra, dobra. Nie można, nie można.
A, bo to jest ten podpalacz, matcher.
A, dobra, dobra, ma sens, ma sens.
Ale zniknęło, czyli można poczekać też chwilę. O kurde, Ola.
O, czy my wychodzimy na zewnątrz?
Um. Um.
Um, czy my, wyś, my jesteśmy na zewnątrz?
Ola. To wygląda, jakby miało na coś, na coś gonić zaraz.
O, Boże, coś mi mignęło, dobra. Musiałam do ciebie podbiec. Okej, zobaczmy. Krystian, świecisz? Nie świecisz?
Nie mam baterii.
O, no to trochę gorzej. Co tu mamy? Halo? Dzień dobry!
Mignęło coś. Mignęło coś.
Gro, mogłabyś tam...
Stań przy szafie.
O! Dobra, mam szafę jak coś. To są bardzo...
Coś leci.
O! What? Dobra. I co? I co? I co? O!
To chyba znowu...
Poleciało.
Ta, znowu ten matcher był. No.
No dobra, fajnie, ale wszystko nam zgasił. Patrz, można tutaj na dół zejść.
No. Ale tu coś otworzył. Co tu się dzieje?
Hmm. Ja bym, ja bym chciała jakieś źródło światła w ogóle znaleźć, ale tutaj nigdzie nic nie ma.
Dlaczego tu jest otwarte?
To są jakieś lampy, wszystkie powyłączane. Tu jest coś otwarte faktycznie. Halo? O.
Hmm. No właśnie się tu rozglądam i tak nie ma tu nic.
Kuchnia bez lodówki? <laughs> Nie wiem, co to miało być.
Bez lodówki! Pierwsze co przyszła jedzenia szukać, okej.
No oczywiście. A, tu, dobra, tak.
Wentyl.
Poczekaj, bo to można podnosić. Czemu? O! O, mogłam tobie dać. No, trudno.
A co to było?
To była bateria, którą potrzebujesz.
Życie.
No niestety.
Życie.
Nie udało się. Może następnym razem.
Może, może.
Okej, dobra. Teraz tu, osiemnaste. No, otwieracie się, dobra. Halo!
Mhm.
Nie ma nic. O, Krystian, bateria, bierz, bierz, bierz.
O!
Dwie.
Nawet dwie.
O, tu jeszcze dwie, tu jeszcze dwie.
Nawet cztery.
Tu jeszcze dwie. O, pieniążki. O, ja mogłam dwa razy podnieść te pieniążki.
O, pieniążki.
Dobra, to było ciekawe.
No to dobrze.
Dobra, idziemy tu. Dziewiętnaste.
Ej, ale ładnie, ładnie to wygląda, nie?
Podnosimy baterię. Wiesz co? Podoba mi się. Przypomina mi stare Doorsy, tak wyglądały.
Uuu.
Autentycznie kojarzy mi się, no po, poza tym, e, poza, no, w starych Doorsach nie można było powiedzieć na zewnątrz, ale wiesz, o co mi chodzi, nie?
O.
Czy ty się...
A kuku.
Wow! Można się schować do beczki!
O, o.
O, o. Co o, o?
O, o.
O, o.
To nie wygląda dobrze, Ola.
No dobra, w takim razie przejdźmy sobie tędy może. Czy ktoś chciałby mi dać może latarkę? Hmm? Chyba nie. Dobra, dwudzieste pierwsze. <gasps> Dobra, grid, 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 grid był.
Bierz szafę. A, grid, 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 grid. Nie, le, czekaj.
Mryga.
Leci.
O!
Leci!
Dobra! Serce mi biło, okej. Czyli jeszcze serce, słyszysz bicie serca, jak ten, jak potwór idzie.
Serce ci bije, bo jesteś przy mnie.
<laughs> To też, ale chodzi mi o to...
Ała! Wdepnąłem.
Wdepnąłeś?
Kupę.
No, to czasami się zdarza, Krystian. No niestety, wytrzyj buta po prostu jakiś schodek. O, idealnie!
Ka- każdemu, komuś na wycieraczkę.
Proszę! E, baterię pomijasz w ogóle? No trudno.
Tak?
No skoro nie chcesz...
A jak bardzo?
Ja bym chciała latarkę na przykład, ale mi gra nie chce dać.
No domyślam się, Olu, żebyś chciała.
Kolejny... Ba- o, dziękuję, gro!
Co?
Dobra, no mam latarkę.
Masz latarkę? No i git.
<laughs> Mam latarkę! No i super, taka średnia ta latarka, ale lepsza niż żadna.
No i brawo.
Gdzie? O, dobra, to nie tu. Idziemy na drugą stronę. Tędy.
To mówiłaś jeszcze jakiś bandaż masz, nie?
Tak, mam bandaż, mogę się uleczyć.
Dobra. Dobrze, dobrze.
Tobie chyba nie mogę go wyrzucić, więc...
E, bez znaczenia na razie.
Które to są? Dwudzieste piąte. Uuu, ale straszne schody!
Dwudziesty piąty.
Długie schody.
E?
Dwudzieste szóste chyba teraz będą jak coś.
Ciekawe.
O, jakieś otwarte pokoje, w których nic nie ma.
E, mam klucz.
Szuflady, w których też nic nie ma. Klucz, klucz, klucz. Ale to teraz do klucza jeszcze musimy znaleźć drzwi.
Mhm. Wyjściowy, wyjściowy.
O!
No chyba tu. Jest, mam!
Poczekaj, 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 bo mi serce bije jednak dlatego, że nie mam staminy.
Tu bateria jest.
Faktycznie, wezmę sobie. Jak coś serce bije, bo nie masz staminy, a nie dlatego, że potwór leci.
Nie no, to ja aż tak nie zużyłem. Uuu, uuu.
Dobra, zobaczmy, jest strasznie.
Spooky. Dobra, już.
Okej, już nie jest strasznie.
Uuu.
O!
Coś można rozwalić? O.
Dzień dobry. No niestety nie.
O kurde.
O!
Eee.
Myślisz, że się zapadnie?
Przebiegam.
Nie, na pewno się nie... Dobra, dobra, jednak...
Jakby się zapadło, to pode mną, a nie pod tobą.
Wiesz co, jednak postanowiłam szybko przebiec, tak, w razie co.
O, można tu przyjść do tego pokoju. Ale tu nic nie ma.
No ale po co?
Nie ma nic. Nie wiem.
No niestety, jest burza na pewno. <gasps> Mrygnęło. Dobra, będzie leciał. Szukaj szafy, szukaj szafy. A, pff. Do beczki wejdziesz?
O.
Tak już? No dobra, to ja też już.
Siema.
Słyszę go, słyszę go. Uwaga. A ja w szafie. Już wyszedł. Chyba jesteśmy bezpieczni. O, co to jest? Czy to są tabletki?
Są piguły chyba, wiesz?
Okej, dobra. Um, postarajmy się nie wdepnąć w to.
Mam użyć ich?
Nie wiem, a chcesz?
Nie wiem.
Ja bym sobie zostawiła, bo może wiesz, będziemy uciekać tutaj od jakiegoś nowego sika czy coś. O dobra, zniknęły rzeczy.
Myślisz?
Pieniążki, dziękuję.
O, nie, klucza potrzebujemy, Ola.
No tu nie ma nigdzie klucza. Tu jest gdzieś klucz, tu.
Masz przy samym wyjściu?
Tada! No, przecież go słychać.
O, myślałem, że po prostu nie słyszeliśmy.
Proszę. Trzydzieste drzwi.
Nice.
Baterie sobie weź, ja nie potrzebuję.
Weź, weź.
Ale ja nie potrzebuję, dziękuję.
No spokojnie, to jest sporo baterii, ja już nie mogę nawet podnieść.
Dobra, trzydzieste pierwsze. Uwaga. Dalej nic.
Trzydzieste drugie. O.
Okej, nie lubię tego pokoju z jakiegoś powodu. Nie wiem, prze przeraża mnie.
No tak. Takie wrażenie właśnie, że coś zaatakuje, nie?
Dobra, wbiegamy na górę. Są pieniądze, czy coś jeszcze jest? Aha, klucza szukamy tutaj u góry, no tak.
Tak, u mnie nic.
U mnie też nic. A może bez klucza jest? A!
Jest bez klucza.
A, no widzisz.
O kurde.
Uuu, bardzo ciemno.
Na dół, Ola.
Dobra, idziemy. Otwierajmy od razu.
Dobra.
O!
Boże, przestraszyłam się.
Były, były, był chyba taki pokój w tych, w Doorsach, nie?
<gasps> Ej! Kojarzę ten pokój skądś!
No też mi się wydaje, że gdzieś był, czy on nie był na jakimś trybie, na jakimś właśnie drzewie czy czymś?
Hmm.
Nie pamiętam.
Nie wiem.
Co, coś było z takimi schodami.
Coś było, coś było faktycznie. O mój Boże, ile trzeba biec. Um,
Co to był za dźwięk?
nie wiem. O!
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 O, o!
Ja się schowałam do szafy. A ty?
Consumed, con, consumed by claim.
Aha.
Claim mnie zaatakował.
No dobra, a, a jak mam go...
It will consume anyone it can see. It hunts with its sight stay hidden. Aha, czyli musisz się chować.
A, a widzisz.
I w momencie, kiedy usłyszysz dźwięk, to musisz się... Czemu jestem aż tu?
Okej. Fajnie leżysz. Wygląda, jakby było ci wygodnie.
Eee, mogę się zrespić za sto osiemnaście bitsów, ale nie mam tyle.
Nie, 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 to nie. A może, możesz mnie spektatować?
Tak, widzę cię, widzę cię cały czas.
No dobra, no to chodź w takim razie ze mną, jako duch.
Idę z tobą za rączkę. A to on co, on zniknął całkowicie.
Tak, tak, on zniknął sobie po czasie. Poczekaj, mogę wyjść na zewnątrz, a mogę iść do pokoju tam. Zobaczmy.
Dobre pytanie.
Okej, roz... O, o.
Co?
Dobra, po prostu deszcz się zrobił nagle głośny. Wiesz co? Wychodzimy z gry chyba, nie? Co ty na to? Patrz.
Co to za lotnisko?
Nie wiem. Wow! Jaki wielki jest ten hotel.
To lądowisko dla helikoptera.
No chyba tak. No dobra.
Ciekawe.
Nie wiem, jaki jest sens tego, że ja mogę tutaj wyjść, ale fajnie.
No dla zwiedzania, dla zwiedzania. No przecież to nie to, że drzwi, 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 tylko też zwiedzasz.
Na razie problemem gry jest to, że jest pusta strasznie. Są wielkie puste pokoje.
No trochę tak.
Co tu jest?
A, dojrzała pieniądze, oczywiście.
Pieniądze! Haha! trzydzieste ósme. O, mrygnęło.
O, mignęło.
No dobra, to się cofnę jednak.
No.
Dobra, wejdę już.
Leci, leci.
<laughs> Chciałam go posłuchać, gdzie on jest. W szafie chyba można siedzieć ile się chce.
Ła, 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 ła. Ale ten motyw z tego, że zostawia ten ogień, ciekawe, nie?
Fajne, podoba mi się, podoba mi się.
No, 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 no.
Dobra, idziemy dalej. Otwiera też drzwi. O, fajny pokój. O, to jest sklep!
Dudzi, dudzi pokój. O.
Uuu! Dobra, co to jest?
Stać cię na coś?
Nie.
Jest bandaż, latarki i jeden klucz w sumie.
Nie stać mnie na nic, ale jestem ciekawa bardzo, co to jest za klucz. No.
Nie wiem, no idź, może się, może jakiegoś taki zdobędziesz.
Dobra, czterdzieste. Ciemno.
Pewnie do pięćdziesiątego zakładam.
Pieniądze. No słuchaj!
Standardowo, nie?
O, dobra, grid.
O, grid.
Ale słuchaj, słuchaj.
Bo różowe światła się robią.
Tak. No. Otwiera się. O.
Mignęło coś.
Co to za dźwięk?
Uważaj. Czy będzie leciał?
Coś chyba nie.
Halo? Czy, czy ktoś coś? Jakiś potwór może chce się na mnie rzucić?
Chyba nie.
Stoję na środku pokoju.
Nie, nie chce się.
Całkiem bezbronna. Czy ktoś jest zainteresowany?
Jezus. Jezus.
Ch- chyba niespecjalnie.
Niespecjalnie, no.
E, no dobra. O nie.
To jest labirynt.
Hm.
Damn. Damn, girl.
Krystian, to, to jest chyba... Dlaczego musieli się wyłożyć przed labiryntem?
Nie, ale widzę, że krótki jest, bo budynek jest kawałek dalej od razu.
O, super. Nie, nie mam światła w ogóle.
Co?
Nie wiem, nic nie widzę, nic nie widzę. Mogę się spojrzeć do góry.
A, dobra, to ja się będę prowadził za tobą. No, prosto, prosto.
No. O, o, dobra, dobra, zaświeciło.
Lewo.
Lewo. No.
Idziesz, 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 idziesz.
Ej, wiesz co, zatrzymam się, posłuchaj. Kiedyś graliśmy chyba u ciebie na kanale w taką grę, gdzie właśnie musieliśmy robić parkour i jedna osoba nic nie widziała. To się mi teraz to przydaje.
No, prawo.
Prawo. Nie będę się obracać, żeby było łatwiej.
Tak, tak, tak.
No. Idę w prawo.
Stój, prosto, prawo.
Prosto, prawo.
Okej. Nie tu chyba. No to zawróć. No, prosto.
Okej.
Tu i w lewo.
Zawracam i w lewo.
Tu, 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 tu.
Aha.
Nie wiem, do którego miejsca masz się udać, więc no.
Zakładam, że pod drugą ścianę. O, coś widzę.
No, nie tu, dalej.
Dobra, dalej. Idziemy dalej w takim razie.
Prosto i lewo.
E, pro, prosto i...
Lewo. Nie, tył. To jakbyś tył.
Tył. No.
No, o, o, dobra. O, i prawo.
To poczekaj, może się obrócę.
Pra o, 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 dobra i prosto.
A mam nadzieję, że to nie jest to miejsce, w którym ja tu przyszłam. Nie jest!
Proszę.
Jupi! Okej.
Proszę bardzo.
Są to czterdzieste trzecie drzwi. Sprawdźmy. Uuu, inne ściany.
Uuu, i nie ma nic. Nice.
O, mrygnęło. Nie podobało mnie się to.
O, o.
Czy coś leci? Halo? Leci. Słyszę go. Wejdę. O, dobra. Wejdę, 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 wejdę. Zapraszam cię, kolego!
To chyba ten sam cały czas. No, ten sam. W ogóle ciekawostka. O!
O Boże! <laughs>
On wraca, on może wrócić.
Nie wiedziałam! O nie!
Ja też nie. Pierwszy, pierwszy raz jak, jak ty grałaś, widziałem, żeby wracał.
<laughs>
<clears throat> Ale, w ogóle co jest ciekawe, czym dalej idziesz, tym droższe mam revive'y.
O, ciekawe. No słuchaj.
Na, bie na bieżąco mi zmienia cenę.
No tutaj nie ma ostatnich drzwi. Tutaj drzwi są nieskończone.
Nieskończone. No cóż, może następny raz spróbujemy dojść do pięćdziesiątych w takim razie.
No, było blisko, było blisko. <laughs>